Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jest sobota, jak zaczynam tego vloga, deszczowa pogoda. Myślałem, że pojadę dzisiaj na plac targowy, ale te warunki takie, jakie mamy atmosferyczne, nie są zbyt sprzyjające, żeby jechać taki kawał drogi na ten plac, na Rachową i po prostu idę gdzie indziej. Mamy ten taki sklepik Sybił, który jest tutaj w Popeszti Lordeni. Tam planuję zrobić jakieś zakupy, kupić jajka, bo też mają dobrej jakości, takie wiejskie. Coś tam wybiorę jeszcze dobrego do jedzenia. I co w ogóle? Zapraszam Was na tego kolejnego vlogmasa. To i tak widzę, że przestało tak trochę w sumie padać, ale tak kropi deszcz. Tak czy inaczej jest bardzo nieprzyjemnie. Ja dzisiaj w ogóle to miałem znowu problem ze snem, o drugiej się obudziłem, nie mogłem spać do czwartej. No i taki byłem zmęczony trochę i obudziłem się później, jak już zasnąłem, siódma trzydzieści. Mieliśmy, bo dzisiaj jest szóstego grudnia, jak nagrywam tego vloga, to wy już widzieliście, jak rozpakowywaliśmy prezenty, upominki z butów, co Karim dostał, gitarę i tak dalej. Także jak coś, to was odsyłam już do tamtego vloga. Ten się pojawia pewnie jakiś tydzień później. I co teraz? Będziemy siedzieć raczej w domu, bo cały weekend ma być tak nieprzyjemnie na polu. Karim jest trochę przeziębiony, więc dlatego też nie będziemy z nim wychodzili. Ja dzisiaj jestem razem z Aną i z Karimem. Wspólnie będziemy spędzali czas, ale jutro Ana idzie, bo to będą wybory w Bukareszcie i ona będzie uczestniczyła w takiej komisji wyborczej, będzie liczyła głosy, przyjmowała ludzi do po prostu do tych wyborów i tak dalej, sprawdzała listy, tak jak to się, słuchajcie, dzieje w Polsce. Miała taką okazję, żeby skorzystać, żeby sobie zarobić coś więcej. No i co? I po prostu jej nie będzie jutro cały dzień od szóstej rano do późnego wieczora. Za to będzie miała poniedziałek wolny w pracy, tak jest też uzgodnione. No i co? I ja jej dziękuję, jestem wdzięczny za to, że po prostu zarobi jakieś też pieniądze przed świętami. I ja w tym czasie zostanę z Karimem, także my będziemy rządzili cały dzień po prostu razem. Ale to będzie jutro. A co będzie jeszcze dzisiaj? Na pewno jakieś gotowanie i tego typu rzeczy. Myślę, że tak czy inaczej ten vlog, mimo iż w większości będzie siedział w domu, no to zawsze będzie coś ciekawego, żeby wam pokazać.
Jestem teraz na Strada Murgului, tutaj jest przejście dla pieszych, a ten nawet nie zwalnia, nie do wiary. I co? Chciałem wam pokazać, tutaj otwarli kebab. Tam jest taki ogień, można sobie usiąść w środku przy tym piecu z ognia, fajnie. Ale nie widzę, żeby tu mieli też za specjalnie dużo klientów. Szkoda, bo to miejsce jest jakieś takie trochę pechowe. No ale cóż, życzę, żeby się biznes tutaj powiódł, bo to już jest trzecia restauracja, jaka tutaj istnieje. Ja już mam kawałeczek i tam idę do tego sklepiku Sibiu, a później jeszcze do mięsnego. Mówiłem wam zawsze, że ceny są tutaj podawane w euro. Proszę bardzo, taka Toyota Prius, dwa tysiące siódmy rok, dwieście czterdzieści tysięcy kilometrów, trzy tysiące osiemset euro. Będzie tu widać? Może będzie widać. I tak się prezentuje. Jeździł nią jakiś tata, bo tutaj pisze dad. I co mamy? I jest bez powietrza. Za takie pieniądze. Można dzwonić, jak ktoś chce. Zobaczcie, to jest taki typowy widok w Rumunii. Ktoś zaparkuje światła awaryjne, czynią tych kierowców niewidzialnymi. Tu ani chodnika, ani nawet jak się przechodzi, no to trzeba uważać, bo... I tam następny stoi. Nie do wiary, następny. I tam jeszcze w oddali jeden kolejny kierowca. Także no, typowa rumuńska przypadłość taka. Porzucić auto i wyjść. Five to go po tej stronie, a po drugiej mamy żabkę rumuńską. Znaczy Fru się tak nazywa, ale to jest ta sama sieć sklepów, co mamy w Polsce. Tam za mną jest ten sklep mięsny, ale do niego pójdę, jak zrobię zakupy w Sibiu. Tutaj jest ten sklepik, wchodzę do środka. Ale kupiłem całą siatę dobrych rzeczy tutaj w tym Sibiu. <laughs> Powiem wam, że tak poniosła mnie trochę taka ułańska fantazja, nie wiem jak to powiedzieć, bo mógłbym tam jeszcze tak doliczać, doliczać i różne rzeczy, aż bym wydał nie wiadomo ile pieniędzy. I tak stówkę tam prawie zostawiłem, także jest jak jest, ale w mięsnym będzie podobnie, no bo planuję wziąć też coś, żebyśmy mieli trochę więcej. Jaki wiatr, nie do wiary. Tutaj idę do tego mięsnego na drugą stronę. Wyszedłem z tego sklepu mięsnego, zrobiłem też zakupy. Mam przewieszoną torbę na ramieniu. Wydałem jakieś sto trzydzieści lejów na mięso. Pokażę wam w domu, co tam dobrego kupiłem. Jestem już, słuchajcie, w domu, pokażę wam, co tutaj jest kupione. Kiełbasy przede wszystkim, kiełbasa z indyka, taka Karim. Czemu ty mnie podnosisz rękę na ojca, co? Nie wolno tak. Tutaj mamy co? To jest mięso, to jest chyba też pulpa de kurkan taka. I nie, a tu jest, tu jest wołowina, a tu jest pulpa de kurkan. No nie widać po prostu, bo jest schowane. I co? Tutaj mamy jeszcze zakupy z tego sklepiku Sibiu. Jest śmietana, bo po prostu miałem ochotę na tą, tak, na taką śmietanę dawno nie jedliśmy. Tutaj jest ser, urde, siedemset gramów takiego sera.
E, dalej mamy szynkę. Tu jest trzysta gramów szynki dekurkan, czyli to jest ta z, in, z, in, z indyka. Tak, będziesz mógł jeść sobie zaraz, Karim. E, kupiłem, bo tam jak mają taki pyszny ten chleb w tym, wiem, że my rzadko jemy, ale nie mogłem się oprzeć, żeby tego chleba nie kupić. On jest bez konserwantów, najprostszy skład jaki może być. E, coś pysznego po prostu. E, no i co? I dwadzieścia jajek kupiłem, tak? No jajka jak jajka, dwa opakowania takie, także to będziemy mieli. My dużo jemy też jaj, zwłaszcza ja. Także no takie mamy zrobione zakupy. I co? I Karim już tu będzie kosztował szynki, widzę. Jesz szynkę czy nie jesz szynkę, co? Nie? No to jak nie, to nie jest. Trzeba to teraz rozpakować i schować do lodówki. Dzieją się tutaj rzeczy w kuchni. Pokroiłem takie, słuchajcie, papryki i cebulę. Zrobiłem taką zaprawę tutaj z octem, z resztką oleju, którego chcę zużyć, no bo nie wyrzucę tego i nie chcemy już takiego używać, ale dodałem i zmieszałem z, z takim olejem z winogron. I co dalej? Kiełbasy się pieką w piekarniku. Proszę bardzo, tak wyglądają. Wyjąłem je przed chwilą i tak trochę nakłułem, żeby puściły sobie tłuszcz. Niech one sobie tutaj dochodzą, tak, są na takiej średniej temperaturze, ale w sumie to zwiększę, podkręcę tak trochę, niech mają większą. Zamykamy piekarnik. I ja mam tutaj cały gar buraków taki. Muszę to teraz obrać i utrzeć na tarce. Więcej jest obierania niż tego ucierania, bo wiem, zawsze mi to tak schodzi. Utrzeć, one są miękkie, dobrze ugotowane, to szybko to pójdzie na tarce, no ale obierania jest więcej. I tak, no i przygotuję sobie jeszcze słoiki, no i będę miał zrobioną, będziemy mieli zrobioną sałatkę na znowu na jakiś czas. Niestety mam taką już resztkę miodu, a żeby ta zaprawa nie była taka gorzka, no to już dodałem parę łyżek cukru, no zdarza się. Niestety, ale mówię jak jest, tak, żeby mówię szczerze jak robię po prostu, więc no będzie tak średnio, może zdrowo, no ale przynajmniej będzie smakowało. To też nie może być takie bardzo kwaśne z samym octem, trzeba to trochę dosłodzić, a jakbym dał, słuchajcie, tego ksylitolu, to to nie ma takiego smaku, jak być powinno, to nie smakuje tak wtedy. No, także taki jest plan. Tutaj mam kawę, którą sobie jeszcze dopijam. No i co, biorę się teraz za te buraczki i pokażę Wam, jak będzie już wszystko gotowe. Powiem Wam, że tak by się wydawało, że zrobić tylko cztery słoiki takich buraków, ale zeszło mi trochę czasu, bo zanim to i obrałem, zanim utarłem, tutaj już wymieszałem później z tą papryką, z cebulą, z olejem i z octem.
No i co? I się teraz będą pasteryzowały. Zawsze tak robię. Wcześniej jeszcze wyparzyłem słoiki w gorącej wodzie. Ktoś mi kiedyś pisał, że nie trzeba, czy coś, jak są czyste. Ja zawsze tak robię, bo kiedyś nie zrobiłem i później mi się wkradła pleśń po prostu do słoika. Ja wolę mieć wysterylizowane, jak to się mówi, nawet na zapas, kilka razy i tak dalej, bo wtedy będę miał no, takie poczucie, że zrobiłem dobrze, tak jak należy, po Bożemu. Tutaj są kiełbasy, jeszcze skwierczą, muszę uważać, by się łokciem nie oparzyć. Po prostu o nie, także no one są ładnie upieczone. Tutaj dałem deskę drewnianą pod spodem, żeby nie przypalić stołu czy coś, bo ta blacha jest jeszcze gorąca. Więc kiełbasy są. Anna nastawiła taką kapustę. I tutaj jest kapusta w tym takim tefal naczyniu. Tam gdzieś jest kapusta, no jest po prostu kapusta. I ja sobie dodam kminku, bo Anna nie lubi kminku, a ja nie wyobrażam sobie kapusty bez kminku, więc ja sobie już dodam tak, jak będę ją jadł sam. Buraki nastawiłem, niech się pasteryzują. No i co? I właściwie na ten moment to by było tyle. Pogoda dalej deszczowa, pada cały czas, jest po prostu brzydko. Taka pogoda deszczowa za oknem, słuchajcie. Ale dobrze, kratka się zamyka. Dobrze jest tak chwilę otworzyć, żeby, powiem wam, gorąco w tej kuchni. Miałem uchylone to okno, patrzcie jaki wiatr. Wiatr mi to zamyka. Miałem uchylone okno, bo po prostu było zbyt gorąco. Ale teraz jak tak otwarłem to okno na chwilę, to <laughs> złapałem takiego powietrza, żeby trochę poddychać, bo powiem wam, że już ciężko to było wytrzymać w tej kuchni. Taki, taka rzeczywiście piekielna kuchnia Rafałka, taka <laughs> można by powiedzieć. Wyszedłem sobie właśnie na spacer, bo muszę się tak przewietrzyć, słuchajcie. Idę sobie też coś nagrać na drugi kanał. Spacer mi dobrze zrobi. W kuchni było naprawdę już tak duszno. Anna została z Karimem. On niedługo pójdzie sobie spać i o piątej Anna musi jechać tam na takie przeszkolenie, jakieś taka, takie organizacyjne spotkanie przed tym jutrzejszym głosowaniem i ja wtedy z Karimem zostanę. Także korzystam teraz z jakichś wolnych chwil, które mam jeszcze, żeby tutaj sobie po prostu coś porobić. No i co, pogoda jest naprawdę taka nieprzyjemna, może nie pada jakoś bardzo deszcz, ale tak zacina taką mrzawką, jest paskudnie. Karim tak czy inaczej w ten weekend nigdzie nie wyjdzie, bo po prostu jest przeziębiony i żeby go jeszcze bardziej gdzieś nie załatwić w tą pogodę na polu, po krakowsku. Nie jestem dworzaninem. Zaśpiewaj My Mother Told Me.
Włączymy.
Włączymy My Mother Told Me, tak?
Tak.
I wtedy będziemy dopiero śpiewać? No ale tak, to to nie możemy tutaj ten... A zagrasz trochę? Jak to się gra? Umiesz grać na gitarze? Tak się gra na gitarze? Zaśpiewasz jeszcze troszkę, czy nie? Zaśpiewaj coś. Nic nie będzie z tego śpiewania? Nie?
No to trudno. Przytula się tutaj do mnie, mój mały piszk, tak? Lubisz się przytulać? No, jaki jesteś przytulasek mały. Jaki jesteś mój mały przytulasek, taki, taki przytulasek. Grasz na gitarze? Grasz sobie tutaj na gitarze? Mama Anna pojechała na to takie szkolenie przed głosowaniem, przedwyborcze. My jesteśmy sami w tej chwili w domu. No i zobaczymy, jak nasz czas będzie tutaj przebiegał. Myślę, że dzisiaj nie będę już nic więcej nagrywał, bo po prostu nic takiego się nie będzie działo. No chyba że Karim będzie tutaj skakał po mnie. <laughs> Uważaj, tak? I, i co? I jutro zobaczymy, jak będzie też nasz dzień wyglądał. Tak czy inaczej będę,
Te rog să mă gândi.
tak czy inaczej będę chciał poruszyć temat tego dzisiejszego vloga.
Tata, lasă camera.
No, no zostawiam już kamerę. Także widzimy się rano. Zrób papa, widzimy się rano. Powiedz, widzimy się rano.
Widzimy się rano.
Okej, pa. Dzień dobry, witamy Was dzisiaj o poranku. Zobacz tutaj, Karim. Zrobisz papa do widzów? Papa, brawo, jak ładnie robisz papa. Powiedz dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy Was. Wyspałeś się dzisiaj?
Tak.
Fajnie się spało, dobrze?
Fajnie.
Fajnie, tak? To jest jakaś skarpetka? Co ta skarpetka tu robi? Idziesz się pobawić? Pobaw się trochę. Pojeździ na motorze, dobra? Okej? To uważaj tutaj, idź, pojeździ na motorze. A ja co do Was tutaj sobie pomówię. Zrobiłem sobie kawę. To już druga dzisiaj. W ogóle to, słuchajcie, dzisiaj tak, obudziłem się o godzinie czwartej rano. Nie mogłem spać znowu. Do siódmej. Wypiłem w międzyczasie kawę. No i tak po prostu leżałem. Nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. Dopiero o godzinie siódmej zasnąłem i czy nawet po siódmej rano i spałem gdzieś do godziny dziewiątej dziesięć. Zostałem sam z Karimem dzisiaj, no bo ona jest na tych wyborach. No i co, rządzimy w domu. Nie wiem, jak my ten dzień dzisiaj przeżyjemy, bo on nie będzie wychodził na zewnątrz, więc może być po prostu ciężko. A ja nie jestem przyzwyczajony tak cały dzień siedzieć w domu. Idź tam, zaraz przyjdę do ciebie, dobra? No, także mam nadzieję, że jakoś dzisiaj to przetrwamy. Byle do jego drzemki, że tak powiem, bo wtedy też inaczej to będzie może wyglądało, jak on się trochę drzemnie. Że, no bo powiem wam, ja nie wiem, co robić z takim dzieckiem czasami w mieszkaniu, tak? Na spacer jak się pójdzie i ten, to wygląda to całkiem inaczej. Inne aktywności są, ale pogoda jest dalej brzydka, jest deszczowo i tak dalej. W ogóle to tak, chciałem powiedzieć w temacie tego dzisiejszego odcinka, czym mnie tak Karim zdenerwował wczoraj. Wiecie, co zrobił? Ja tego nie nagrałem. Prawie wyłączyłem nagrywanie w kamerze. No i w sumie może dobrze, że tego nie nagrałem, bo oszczędzić tego rodzaju zachowań jego, żebyście widzieli, ale wziął szynkę, wziął szynkę, bo ja tą szynkę tutaj położyłem na stole, ona mu chciała dać skosztować. Ten zaczął, wpadł w taką furię, powiedział, że on nie będzie niczego jadł. Wziął tą szynkę i zaczął nią rzucać wszędzie tutaj po kuchni, tak kilka razy nawet rzucał tym plasterkiem szynki, jednym, drugim. Jak się zdenerwowałem na niego, co myślę tak, bo ja nienawidzę.
Zanerwowałeś tak.
Tak, no wczoraj mu opowiadam, jak rzucałeś szynką, ale później przyszedłeś i powiedziałeś przepraszam tata, tak?
Tak.
I już tak nie będziesz robił. Już tak nie będziesz robił, co? Nie wolno tak, prawda?
Nie.
No właśnie, idź tam pobaw się. No i później przyszedł i przeprosił, tak? Ale, ale ja sobie myślę tak, bo ja nienawidzę tak marnotrawstwa jedzenia, zwłaszcza no jak się wyrzuca jedzenia, już tym bardziej jak ktoś rzuca tym jedzeniem. Ja wiem, że on ma dopiero dwa i pół roku, ale pewne zachowania, jak się w nim po prostu i te nawyki jakieś nie wytworzy, no to później będzie miał wszystko w tyłku, jak to się mówi, tak? Zacząłem, jak się wydarłem na niego wtedy wczoraj, mówię tak, na przeszkolenie do Palestyny na tydzień, zobaczysz co to jest, albo, albo mama cię weźmie tam do Ferentari, do tej romskiej dzielnicy i pokaże, jak dzieci mieszkają. Rodzice wydają na papierosy, na alkohol, a dzieci głodne chodzą. Także ja wiem, że no jemu ciężko jeszcze wytłumaczyć takie rzeczy, może, bo, bo jest za mały, ale no jak się nie zacznie teraz, to kiedy? Później, później się zatraci taki moment. Idź, idź tam, idź tam, zaraz przyjdę do ciebie. I później już może być za późno też, więc on musi sobie zdawać sprawę, że nie można robić takich rzeczy, tak? Nawyk, przynajmniej nawyk, bo on, ja wiem, że on nie zrozumie jeszcze tego, że dzieci nie mają jedzenia, że są głodne gdzieś tam w Palestynie. A propos tych palestyńskich dzieci, to zrobiłem taki film, obejrzeli go tylko nieliczni, to był jeden z vlogtoberów, jaki nagrałem. I musiałem tutaj zmienić miejsce z kamerą, bo tam mi się zaczął uchwyt odczepiać od szyby. I tak to jest, wspomniałem właśnie o tych dzieciach palestyńskich, że niestety wtedy jak zrobiłem tamtego vloga, to mało ludzi było zainteresowanych tym tematem. Inna jest wrażliwość, jeśli chodzi właśnie o strefę Gazy, a inna jest wrażliwość, jeśli mówimy na przykład o Ukrainie i o tym, co się dzieje. Ale zostawmy na razie Buna, salut Karim, ale zostawmy na razie Ukraińców w tym dzisiejszym vlogu. Może kiedyś będę jeszcze poruszał ten temat, żeby tutaj pomówić właśnie od tej strony takiej humanitarnej, ludzkiej i tak dalej, bez mieszania jakichkolwiek wątków politycznych, bo ten kanał nie jest od tego. Dzisiaj chciałem tutaj właśnie powiedzieć o tym, Jak Karim wczoraj trochę przegiął z tym zachowaniem. Oczywiście później miał chwilę refleksji, a Anna go uspokoiła, bo on też był w takim... Był na salut. <laughs> On był też w takim nerwie jakimś. I co? No i przyszedł faktycznie i przeprosił i no i mam nadzieję, że więcej nie będzie tak robił, żeby rzucać jedzeniem, tak? Bo ja jestem tak przewrażliwiony na coś takiego, bo no po prostu ludzie powinni sobie zdać sprawę z tego, że nic łatwo nie przychodzi, że na wszystko trzeba zarobić, ciężko pracować i nic, buna, <laughs> nic nie jest za darmo. Dlatego przede wszystkim do jedzenia trzeba podchodzić też z szacunkiem, zwłaszcza jeżeli się jeszcze kupuje jakieś jedzenie lepszej jakości, a nie najtańszą mortadelę. Wczoraj powiedziałem tak, wykrzyczałem do Karima, no będziesz żarł mortadelę jakąś najtańszą, jak nie chcesz szynki ten, ale nikt go nie prosił, żeby on jadł tą szynkę. On po prostu... Mm, Anna mu chciała dać skosztować, buna. On nie chciał, no to, to ona odłożyła. Ten wziął ten plasterek szynki i zaczął rzucać, wziął następny, rzucał tutaj po podłodze. Ja się zająłem, tak jak mówię, później sprzątaniem kuchni, ale tej szynki nie podniosłem. Ja sobie tak, oni, oni, on tak zaczął to rzucać i ten, niech przyjdzie Anna, niech z nim to zbiera tą szynkę. Ja wszystkie inne rzeczy porobiłem w kuchni, jakieś garki ze zlewu się wysypywały i to posprzątałem, ale był na Karim. Salut. Ale tej szynki, tej szynki ja wczoraj, słuchajcie, nie, nie tknąłem. Myślę tak, niech oni to zbierają. To było już ponad moją gdzieś wrażliwość, ponad moje nerwy, żeby on się w ten sposób zachowywał z tym jedzeniem. No. Tak to jest. Ja wiem, że to jest tylko dziecko, ale tak jak mówię, jeżeli się nie będzie wymagać, przynajmniej w moim takim przekonaniu, ktoś tutaj mi może znowu napisać, że za dużo od niego wymagam, ale to jest właśnie to takie bezstresowe wychowanie. Nie wymagaj od dziecka, bo jest za małe, bo uważaj jak biegasz, bo się wywrócisz. Salut! I później rosną takie dzieci roszczeniowe, pretensjonalne i tak dalej. Nie, on musi wiedzieć, nawet mając dwa i pół roku, może nie wiedzieć, co to są dzieci w Palestynie, ma prawo tego nie wiedzieć oczywiście, czy dzieci głodne w, w Ferentarii w Rumunii, ale ma wiedzieć, że jedzeniem się nie rzuca i tyle. I ma to wiedzieć dobitnie, że następnym razem jak tak zrobi, no to nie wiem co. Wiadomo, że no nie będzie... Salut. Wiadomo, że nie będzie żadnych kar, jak to się mówi, cielesnych, no ale, no ale nie wiem co już wtedy. Po prostu musiałem to dzisiaj powiedzieć, tak, bo wczoraj mnie to tak wyprowadziło z równowagi, że no nie zdajecie sobie sprawy na pewno. Dobra, ja sobie tutaj popijam dalej kawę. Ten temat uważam za skończony.
Salut.
Salut! Gdzie uciekasz? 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 Uciekaj, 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 uciekaj!
Piszk. To ja teraz mam uciekać, tak? Uciekam, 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 goń mnie, goń mnie, łap mnie tutaj, łap mnie tutaj, skakaj tutaj na łóżko, na łóżko skakaj. No, gdzie na to łóżko, gdzie na to łóżko, tutaj, Karim, tutaj, proszę. <laughs> Tak skaczemy, tak skacze piszk. Jaki jesteś piszk, tutaj skaczący, taki mój mały piszk, zrób papa jakieś. Ale nie wystawiaj jęzora, co taki jęzor wystawiasz? Jesteś krowa? Krowa wystawia język. Tak mi zawsze, nie wiem kto to mówił. Dziadek chyba mówił, nie wiem, <laughs> nie pamiętam. No, co to jest, Karimku? Piszku. I słuchajcie, nagrywam zakończenie tamtego weekendowego vloga dopiero teraz, bo sobie przypomniałem, wtedy tak zleciał ten dzień, ta niedziela z Karimem. No po prostu dłużyło się, dłużył się czas i no ale jakoś wytrzymaliśmy. Dzisiaj jest wtorek, tak, i wyszli, wyszliśmy pierwszy raz na zewnątrz, na spacer. Także dobrze nam to zrobiło, jak się przewietrzyliśmy. Takie siedzenie w domu i w ogóle, no to na dłuższą sprawę to jest naprawdę no, męczące, tak? Ja lubię mieć aktywności na zewnątrz, a nie cały czas w domu, jakieś wchowanego i tak dalej, wymyśleć rzeczy, jak tu spędzać z nim czas. A na polu, jak to się mówi, no to jest całkiem inaczej. Można poddychać świeżym powietrzem, pobiegać, inaczej czas człowiek spędza, tak dotlenić się, no wszystko wygląda o wiele, wiele lepiej. Tak czy inaczej, weekend za nami, tydzień przed nami i co więcej, i teraz Karim się tutaj bawi. Zachęcamy Was do tego, żebyście...
Jestem dziewczyna.
No nawet tak nie mów, jesteś chłopak, pokaż, bo co, żeś się tu pomalował czymś? I ten, zachęcamy do subskrypcji naszego rodzinnego kanału, zostawiajcie też łapki w górę, no i udostępniajcie te vlogi, żeby się niosły w otchłaniach YouTube'a, będzie mi bardzo miło. Pozdrawiamy Was z Rumunii, Popești Leordeni i widzimy się w następnym vlogmasie. Do zobaczenia, pa pa.